Rak trzustki jest czwartym co do śmiertelności rakiem. Ponieważ jest trudny do wykrycia i leczenia, wskaźnik przeżywalności choroby jest bardzo niski i wynosi od siedmiu do dwudziestu pięciu procent. Twoja trzustka jest częścią układu trawiennego. Znajduje się za żołądkiem w górnej części brzucha. Jej umiejscowienie sprawia, że trudno wyczuć guzy, zanim urosną wystarczająco duże, aby zakłócać normalne funkcje organizmu. Nie ma także niestety testu przesiewowego dla tego typu raka. Poszukiwanie wczesnych objawów raka trzustki ma zasadnicze znaczenie dla wczesnego wykrywania i leczenia. Chociaż niektóre objawy tego nowotworu mogą przypominać inne schorzenia, takie jak cukrzyca, marskość lub choroba wątroby, ważne jest, aby sprawdzić, czy nie występują jakiekolwiek nieprawidłowości. Zwróć szczególną uwagę na poniższe objawy, szczególnie kiedy występują łącznie z innymi. Nagłe pojawienie się cukrzycy. Rak trzustki może wpływać na produkcję insuliny i poziom cukru we krwi, powodując tym samym początek cukrzycy. Jest to często obserwowane u pacjentów w wieku powyżej pięćdziesięciu lat. Żółtaczka. Guz nowotworowy może blokować przewód żółciowy, powodując tworzenie zapasów żółci i bilirubiny. Żółknięcie oczu i skóry jest spowodowane tym, że cofnięta żółć przenika do krwioobiegu. Utrata wagi i apetytu. Ten objaw jest wspólny dla większości nowotworów i może być niebezpiecznie bliski anoreksji, szczególnie w zaawansowanych stadiach choroby. Nowotwory na trzustce mogą hamować procesy trawienne, a komórki rakowe kradną substancje odżywcze, powodując zmniejszenie masy ciała i apetytu. Jasne, lekkie stolce. Podobnie jak w przypadku żółtaczki, blokada przewodu żółciowego spowodowana przez nowotwór uniemożliwi dotarcie bilirubiny do przewodu pokarmowego. Bilirubina to żółto-brązowa substancja zawarta w żółci, która nadaje stolcom kolor. Gdy nie ma jej w przewodzie pokarmowym, stolce mogą być szare lub białawe, a zawartość niestrawionych tłuszczów sprawia, że unoszą się na wodzie.
Swędząca skóra. Świąd jest również jest związany z zablokowanym przewodem żółciowym. Kiedy żółć gromadzi się w ciele, może powodować uczucie swędzenia. Ból brzucha. Większość pacjentów z rakiem trzustki odczuwa szczególny rodzaj bólu brzucha odczuwany w górnej części jamy brzusznej. Może zniknąć, gdy pochylisz się do przodu lub nasilać po jedzeniu. Zakrzep. Dla niektórych osób skrzepy krwi mogą być najwcześniejszymi objawami raka trzustki. Jeśli zauważysz bolesny obrzęk, zaczerwienienie lub ciepło w nodze, może to być spowodowane zakrzepem krwi. Ból pleców. W przypadku tego nowotworu ból pleców może towarzyszyć bólowi brzucha lub występować samoistnie. Chociaż ból pleców jest objawem ogólnym, możesz odczuwać ból pośrodku pleców w wyniku nacisku guza na nerwy lub narządy. Odbarwiony mocz. Ciemny mocz jest wynikiem bilirubiny dominującej w krwiobiegu. Uważaj na mocz w kolorze brązowym. Do tych, którzy obciążeni są zwiększonym ryzykiem wystąpienia raka trzustki, należą palacze papierosów, dorośli powyżej pięćdziesięciu lat, predyspozycje genetyczne, osoby z mutacjami genów B R C A, osoby otyłe, diabetycy. Powyższa lista nie jest niestety wyczerpująca. Jak zawsze, należy skonsultować się z lekarzem, jeśli coś cię niepokoi. Czy znasz kogoś, kto miał raka trzustki? Czy znasz już objawy tej choroby?